Celem tego filmu jest przypomnienie, jak rozwiązuje się nierówności trygonometryczne typu sinus 2x mniejsze od pierwiastka z 3 przez 2. Proponuję za 2x podstawić parametr t. Otrzymamy nierówność sinus t mniejszy od pierwiastek 3 przez 2. Popatrzmy na tę nierówność inaczej. Narysujmy wykres funkcji sinus x, przy czym w przypadku naszej nierówności to jest wykres funkcji sinus t. Zatem oś x'ów staje się teraz osią t, zmiennej t. Narysujmy stałą y równe pierwiastek z 3 przez 2. Zinterpretujmy nierówność, patrząc na wykresy tych dwóch funkcji. W nierówności było powiedziane, że sinus x ma być mniejszy od pierwiastka z 3 przez 2. Zatem nas interesują przedziały, na przykład takie. Ta część wykresu znajduje się pod prostą y równe pierwiastek z 3, czyli przedział od tego szczególnego x, którego wartości w tej chwili nie znamy, do tego szczególnego x, którego wartość w tej chwili też nie jest nam znana. Ten przedział jest przykładem fragmentu rozwiązania tej nierówności. My zadaliśmy ją sobie, że rozwiązujemy w całym zbiorze liczb rzeczywistych. Zobaczmy, że ta sytuacja powtarza się dla tej części wykresu funkcji sinus, czyli to byłby przedział od tego szczególnego x do tego szczególnego x. No teraz te szczególne x musimy ściśle zdefiniować, wyliczyć, obliczyć ich wartość. Wybiorę przedział, który będzie reprezentował rozwiązanie całej nierówności. Na przykład wybiorę przedział od tego szczególnego x do tego szczególnego x. To jest całkowicie dowolne. Mogłabym również wybrać od tego x do tego x. Jak wylicza się ten szczególny argument? No to ja przypomnę, tu jest punkt przecięcia funkcji sinus x z liczbą pierwiastek z 3 przez 2. A zatem ja pytam się, pierwiastek z 3 przez 2 to sinus jakiego kąta? No to sinus 60 stopni. Zatem tu ta liczba to pi trzecich.
Jak zatem wyznaczyć tę liczbę? Na przykład pi odjąć pi trzecich. Jak wyznaczymy tę liczbę? Na przykład 2pi plus pi trzecich. Wyznaczmy początek przedziału, który wskazałam na wykresie. Nazwijmy go na przykład w tej chwili x1. Powiedzieliśmy, że możemy policzyć go pi odjąć pi trzecich, czyli 2pi trzecich. A ten drugi kraniec przedziału powiedzieliśmy, że możemy policzyć na przykład 2pi dodać pi trzecich, a zatem to będzie, jeśli sprowadzimy to wyrażenie do wspólnego mianownika, otrzymamy wartość 7pi trzecich. Możemy zatem powiedzieć, że ten jeden przez nas wybrany przedział to wszystkie liczby t od 2pi trzecich do 7pi trzecich. Ale jeżeli chcemy tę nierówność rozwiązać w całym zbiorze liczb rzeczywistych, no to musimy uwzględnić okres funkcji sinus. Wynosi on 2pi, a zatem w każdym przypadku dopiszemy 2kpi i tu też plus 2kpi. Ale w tej chwili mówimy o zmiennej t. My mieliśmy do czynienia z nierównością zmiennej x. Zatem zastąpmy t 2x i ten przedział teraz może tak wyglądać. Chciałam wykorzystać ten moment i przypomnieć, że każdy przedział możemy zastąpić nierównością. I w tym wypadku mielibyśmy nierówność. Nasz 2x jest większy od 2pi trzecich plus 2kpi i mniejszy od 7pi trzecich plus 2kpi. Możemy podzielić przez 2. Wtedy otrzymamy, że x są większe od 2pi przez 6, czyli od pi trzecich plus kpi i mniejsze, dzielimy też przez 2, 7pi szóstych dodać kpi. No z tej zależności w takim razie korzystamy w ten sposób, że od razu możemy zawsze w przypadku przedziałów nierówności po prostu zapisać taką odpowiedź. Pi trzecich plus kpi i 7pi trzecich szóstych plus kpi. I ten przedział, gdzie k należy do całkowitych, i ten przedział jest rozwiązaniem nierówności sinus 2x mniejsze od pierwiastek z 3 przez 2, gdy rozwiązujemy w zbiorze liczb rzeczywistych. No to wprowadźmy sobie drugi problem. Gdybyśmy chcieli, aby ta sama nierówność miała być rozwiązana w przedziale od minus 2pi do 2pi. Teraz wróćmy do wykresu. Zobaczmy graficzną interpretację nierówności. Chcemy, aby rozwiązania podać tylko z przedziału od minus 2pi do 2pi. W tej chwili zrezygnujmy już z wykresu funkcji sinus, sinus t. Pomińmy już ten parametr i wprowadźmy sobie wykres funkcji sinus 2x. Zwróćmy uwagę, ile mamy tutaj przedziałów, które spełniają warunki zadania. Ten fragment wykresu to byłby pierwszy przedział, który spełnia warunek, że sinus 2x jest mniejszy od pierwiastka z 3 przez 2, zatem mamy pierwszy przedział, tu mamy drugi przedział, trzeci, czwarty i piąty, który kończy się dla x równego 2pi. Jak uzyskać wszystkie przedziały, które byłyby rozwiązaniem tej nierówności? Proponuję robić to, wykonywać rachunkowo. Przyjmijmy, że k jest równe 1. Wtedy mielibyśmy do czynienia z przedziałem od pi trzecich plus za k wstawiam 1 plus pi do 7pi szóstych plus pi. No i wykonujemy tutaj działania, można powiedzieć działania na ułamkach. Po przeliczeniu otrzymamy przedział od 4pi trzecich do 13 pi szóstych, ale zauważmy, że 13 pi szóstych to więcej niż 2pi. Zatem dla k równego 1 będziemy mieli przedział od 4pi trzecich do 2pi zamknięte. Tutaj powinnam napisać średnik x należy do przedziału właśnie takiego. Zatem możemy teraz rozważyć k równe 0. Wtedy podstawiamy za k0, otrzymujemy przedział pi trzecich do, podstawiamy 0, 7 pi szóstych. Idźmy dalej. Przyjmijmy za k minus 1. Wtedy rozważamy liczby z przedziału. Od pi trzecich i za k wstawiam minus 1 minus pi do 7 pi szóstych minus pi. Wykonuję rachunki i otrzymuję minus 2pi trzecich do pi szóstych. Dalej rozważmy dla k równego minus 2 ten przedział. Podstawiam za k minus 2. Będzie pi trzecich odjąć 2pi i 7 pi szóstych odjąć 2pi. Po obliczeniu otrzymam minus pi trzecich minus 5 pi trzecich do minus 5 pi szóstych. Jeszcze zobaczmy dalej dla k równego minus 3. Wtedy mamy od pi trzecich odjąć 3pi do 7 pi szóstych odjąć 3pi.
Wyliczamy wartości i tu otrzymuję od minus 8pi trzecich do minus 11 pi szóstych. Ale zauważmy, że minus 8 pi trzecich jest mniejsze od minus 2pi, a my rozpoczynamy podawanie rozwiązań nierówności od minus 2pi. No i w końcu czas na odpowiedź do zadania. Podajemy rozwiązania nierówności zawierające się w tym przedziale. Ułóżmy je od najmniejszej, od przedziału, który znajduje się w zbiorze liczb ujemnych, czyli od minus 2pi. Zapisałam tu rozwiązanie nierówności z przedziału od minus 2pi do 2pi i pamiętamy z wykresu, że miało być 5, miała to być suma 5 przedziałów. Kontrolujemy to z wykresem, zatem rozwiązaliśmy nierówność trygonometryczną.